Siema. Ustawmy tutaj telefonik i możemy zaczynać. Dobra. Jak zostać luzakiem? Przede wszystkim nie będę pierdolił o jakichś głupotach, od razu przechodzę do rzeczy, bo nie ma na co marnować czasu. Kurwa mać, sorry. <laughs> Więc tak. Żeby przede wszystkim być spokojnym, wychillowanym w jakichś stresowych sytuacjach. Ja miałem taki problem kiedyś, że w chuj się stresowałem przy ludziach. Po prostu jak wychodziłem kiedyś z domu, to byłem w chuj zestresowany. Bałem się, kurwa, co inni o mnie pomyślą, co się stanie, może ich się, kurwa, ośmieszę, może jakąś głupotę zrobię. I jedna rzecz, która tak naprawdę mi pomogła, no w sumie to dwie rzeczy. W sumie to dwie rzeczy. Pierwsza to jest medytacja, czyli po prostu odganianie od siebie myśli. Bo warto zaznaczyć, że nie jesteśmy tym, o czym myślimy. Każdy przecież wie, że mamy po, nie wiem, 2000 myśli dziennie, 3000 myśli dziennie. One przychodzą, odchodzą, one są różne totalnie. Możesz myśleć o jakiejś pojebanej rzeczy, a to nie ma się nijak do tego, kim jesteś i co robisz. Więc ważne po prostu jest, żeby te negatywne myśli od siebie je przyjmować i od razu je od siebie odsuwać. Żeby sobie uświadomić, że ty nie jesteś ich częścią, że one i tak będą przychodzić, nieważne co zrobisz. Druga rzecz to jest zdobycie pewności siebie. Nie jakieś kurwa wyczarowanie jej z kosmosu, tylko zdobycie jej. Jak ja ją zdobyłem? Przebiegłem maraton bez przygotowania. Dla mnie to był kurwa najcięższa rzecz, którą zrobiłem w życiu. I powiem ci, że po tym człowiek się kurwa zmienia. Jakby czujesz się pewny tym, kim kurwa jesteś, że dałeś radę, czaisz? Dałeś radę zrobić coś praktycznie niemożliwego. Przez to jesteś pewniejszy po prostu. Pewniejszy tego, co robisz, tego, kim jesteś. I to się przekształca na przykład, nie wiem, na jakiś sprawdzian, kiedy ty w chuj się stresujesz, ale wiesz, że poradziłeś sobie z innymi rzeczami, które były cięższe. I to kurwa teraz wchodzi w grę i czujesz się lepiej z tym po prostu. Zapisałem sobie na kartce to, co będę mówić. A jeszcze drugie, to jest fajnie, to jest fajne. Prawo przyciągania. Jeśli nie wiesz, co to jest, to ci szybko wyjaśnię. Ogólnie tu chodzi o to, ja powiem to w taki sposób, który tutaj faktycznie ma znaczenie w tym filmiku. Chodzi w tym o to, że to, o czym myślisz, to dostaniesz. I nie chodzi mi o to, żeby jak będziesz myśleć, że o, chcę być miliarderem, czy kurwa chcę mieć super szybkie auto.
To działa w taki sposób, że staniesz się bardziej jak osoba, która będzie chciała mieć to super szybkie auto i milion dolarów powiedzmy. Nie staniesz się tym celem, ale wydarzy się dokładnie to, o czym myślisz. Chcę być taki. Będziesz chcieć być taki. Ważne jest, żeby zamiast mówić sobie tego, czego chcemy, jakbyśmy już byli w tej sytuacji. Powiedzmy, o, to jest dobry przykład, z randkowaniem na przykład. Powiedzmy, jest chłopak, który... <laughs> Ja w sumie taki byłem. Czekajcie. Napiję się kawki. Zdrówko. Siekiera. Jest chłopak, który bardzo chce zdobyć, powiedzmy, dziewczynę jakoś, nie? I cały czas o tym myśli, że chce mieć dziewczynę, chce mieć dziewczynę, chce mieć kurwa dziewczynę. Chce ruchać. Ale co się wtedy stanie? No on będzie po prostu chciał i nic kurwa innego się nie zmieni, bo on cały czas będzie mówić ja chcę, ja chcę i ma tożsamość tego człowieka, który nie ma tego, tylko tego chce. Mam nadzieję, że mnie rozumiesz. A w każdym razie, udawaj, jakbyś już był w tym miejscu. Powiedzmy, zamiast mówić, że chcę mieć dziewczynę, chcę mieć dziewczynę, mówić, że ta dziewczyna i on, ja jej się podobam. Ona już jest moja. Po prostu to jest kwestia czasu, nie? To jest kwestia czasu. I ona już wzięła mój numer. Ja po prostu muszę do niej podejść. Będziesz o wiele bardziej skuteczny, będziesz o wiele bardziej pewny siebie. To jest przede wszystkim najważniejsze. Będziesz pewniejszy siebie w tej sytuacji. A to zmieni twoje rezultaty. Automatycznie ta dziewczyna będzie miała do ciebie większy szacunek, bo masz kurwa jaja, nie? O to chodzi. Jak będę edytował ten filmik, to przytoczę taki fajny obrazek. Ogólnie jest jakby dwa typy luzaków, nie? Wychillowanych gości. Pierwszy to jest po prostu głupek, który nie myśli o konsekwencjach i ma wyjebane. Dużo jest takich osób, nie? Ja na przykład znam kilka. Druga osoba to nie jest luzak, to jest ta szara masa, która się stresuje, która na chuj wie po co używa swoich emocji do codziennego życia i no na plus im to nie wychodzi. A trzecia osoba to jest ta, która rozumie punkty zawarte w tym filmiku. I przez to ma wyjebane, no kurwa, wie jak używać swoich emocji, nie? Jakby to jest tyle. To jest I jeszcze będzie kurwa osoba, która mówi, ale ty nie wiesz, ty się nie znasz, kurwa, nie znasz się, ty nie jesteś mną, nie wiesz, przez co ja przychodzę. Ale to są takie konkretne zasady, które dotyczą jednak kurwa każdego. Każdy może to zastosować, bo ludzie są w chuj podobni. Spierdolenie, że jesteśmy wszyscy unikatowi, kurwa. Płatki śniegu. Jesteśmy bardzo podobni, jesteśmy dalej zwierzętami przecież. Dobra, czyli teraz wam powiem, co faktycznie możemy zrobić, żeby być tym luzakiem. Pierwsza rzecz to jest się przygotować do czegoś. Po prostu. Nie wiem, masz sprawdzian, naucz się, kurwa, będziesz pewniejszy siebie. Tak logiczne, nie? Walić to. Druga rzecz to jest wkładanie manualnych myśli w swoją głowę. O co mi przez to chodzi? Chodzi mi o to, że właśnie mówiłem, jak mamy automatyczne myśli, które przychodzą, odchodzą, przychodzą, odchodzą, mogą być o kurwa o wszystkim. Ale możemy też, tak, spójrz na to w ten sposób. Pomyśl teraz o kotach. Pomyślałeś o kocie, jakiś obraz w głowie się pojawił kot u ciebie. Dobra. Używajmy takich myśli, tylko że w sposób, który nam służy. Na przykład chcę iść na siłownię, ale się bardzo stresuję. Nigdy nie byłem na siłowni. Mówisz sobie. Będzie zajebiście na siłowni. Będzie w chuj zabawa. Będzie serio zabawa. Ja miałem kurwa taki dobry przykład z tym. Miałem iść na imprezę. Rok temu, chyba półtora roku temu, coś takiego. W chuj się stresowałem. Nie chciałem tam w ogóle iść. Ale wmawiałem sobie, że ja tam idę się dobrze bawić. Ja tam nie idę się stresować, tylko idę się tam dobrze bawić. I zgadnijcie co? Bawiłem się zajebiście dobrze. Naprawdę to kurwa działa. To jest takie głupie, ale działa. Każdy, kto mówi, że to się nie sprawdzi, tego nie sprawdził. Każdy, kto mówi, że to się nie sprawdzi, tego nawet nie sprawdził. Więc zamknij kurwa mordę i posłuchaj czasem, a nie tylko gadasz. Dobra. Percepcja kształtuje nasz świat. To jest kurwa taki dobry cytat. Nie mam pojęcia, kto to powiedział, pewnie jakiś filozof chuj. Ale naprawdę, to jak postrzegasz rzeczy, zmienia te rzeczy. Wydaje mi się, że to światło jest chujowe. Może jakoś tak bardziej podejdę, no spoko. To jak postrzegamy rzeczy jest w chuj ważne, naprawdę. Podam ci jakiś przykład. No ty, nawet z tym randkowaniem, nie? Jak chłopak cały czas myśli, a co jak powie nie, a co jak powie nie, zgadnijcie co. Jest bardziej skłonna powiedzieć nie. A jak chłopak podejdzie do niej, siema, suko, patrz na moje mięśnie. Chcesz być moją dziewczyną? Na pewno chcę być twoją dziewczyną, skoro jesteś taki pewny siebie. Widzi, że masz jaja po prostu. Zajebisty filmik nagrałem. W chuj jestem z siebie zadowolony.
Będę robił jeszcze inne poradniki. Na przykład dokładnie jak zdobyć pewność siebie, bo to był jeden z moich największych problemów, kiedy byłem młodszy. Teraz mam 17 lat. Mam wielki biceps.